Cześć widzowie, witam was w pierwszym odcinku nowej serii na kanale, czyli LEGO Nowości. Od razu zaczniemy sobie z grubej rury. Jest tutaj takie wielkie pudło. Jak tu, aha, tu jest taśma, dobra, ja przetnę. Chyba tak. I jest, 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 jest. Jakie ogromne pudło. Dobra, to muszę poza kamerą wyciągnąć. Przed wami perła świątyń. Tak się ona prezentuje. Naprawdę jest to solidny secik. Dwie, dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem elementów. Aktualnie to będzie mój największy zestaw LEGO. No i co? Prezentuje się potężnie. Przejdźmy do, mam nadzieję, że kolejnej paczki. Okej, widzowie, a więc w dalszej części haulu zakupowego mam dwa katalogi LEGO. Jeden taki zwykły, drugi ze sklepu World Toys, co raczej nic ciekawego. Dalej polybag z LEGO Ninjago, dokładnie to Kai kontra Rapton. Taki fajny mały polibażek. Ciężko w to uwierzyć, ale nie miałem minifigurki Raptona. Kolejną rzeczą w tym haulu zakupowym będzie oto taki mikromyśliwiec Plo Koona. Tak się on prezentuje. Myślę, że jest to całkiem niezły mały zestaw. Kosztował pięćdziesiąt dwa złote. Całkiem myślę, że opłacalny deal. Zapomniałem wspomnieć, że jest już, aż, że jest, że jest już dwudziestego drugiego sierpnia. Więc, ale przedpremierowo udało mi się zdobyć minifigurki z najnowszej serii e, Spider-Man Across the Spider-Verse. Co jest, myślę, że całkiem spoczko. Bo figurki z tej serii są naprawdę całkiem fajne. E, Myślę, że nagram większy opening. Ale tutaj przy was specjalnie jedną na zachętę otworzę. O, jest to Cowboy Spider-Man. Naprawdę świetna minifigurka. Chociaż zgaduję, że jak to oglądacie, to już ten opening jest na kanale. Okej, tak się prezentuje już złożona figurka. Naprawdę bardzo jest detaliczna. Fajną ma pomarańczową podstawkę i jeszcze jest Spider-Koń. Niestety nie jest on na tyle duży, żeby minifigurka go mogła ujeżdżać.
Ostatnią rzeczą, jaka jest w tym haulu zakupowym, to taki oto zestaw z BrickHeadsów i z D C, czyli BrickHeadz z Batmana osiem w jednym. Całkiem spoczko zestaw, zakupiony w LEGO Store, cenę katalogową. Fajne są te możliwości przebudowy. I co? To byłoby na tyle w tej części haula. Mam nadzieję, że jeszcze coś wam pokażę. trzydziestego pierwszego sierpnia, więc zakończmy sobie ten haul ostatnimi zestawami. Jednym z nich będzie hełm Dartha Vadera. Taki już stary zestaw, ale jest spoko, w tym roku wychodzi z produkcji. Dobrze, przejdźmy do następnego. Następnym zestawem będzie takie łoto Bugatti. Dokładnie to Bugatti ten Centodieci. Nie wiem czytać po... nie wiem, chyba włoskim. Takim git. Ogólnie wszystkie ceny nowości z Speed Champions, jak na przykład też Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S. Całkiem ładne. Podoba mi się. Zostawię sobie tutaj. I oczywiście dwupak Lamborghini.
Absolutnie pojęcia, czemu powiedziałem Lamborghini, wiem, że się mówi Lamborghini.
Lamborghini e, Revolut i Lamborghini Huracán. I chyba moje ulubione auto, czyli Dodge Challenger Hellcat. Oczywiście ulubione z tego zestawienia Speed Championsów. Idealne będzie do kolekcji. Podoba mi się taki muscle car. Już pudełko jest z jakiegoś powodu grubsze. A więc tak prezentują się zakupy z tego miesiąca, jeżeli chodzi o Lego. Myślę, że było tego naprawdę sporo. I co? Widzimy się w, najprawdopodobniej w kolejnym LEGO Haulu, który będzie już trzydziestego pierwszego września, czyli za dokładny miesiąc. trzydziestego pierwszego września? Co ja gadam? trzydziestego września, pomyliło mi się, bardzo przepraszam. I co? Lajkujcie, subskrybujcie i to tyle, pa!